TomSchool Camp to wyjątkowy obóz językowy. Spotykamy się z native speakerami z całego świata. Podziwiamy piękne widoki. Oglądamy wspólnie filmy. Spędzamy czas na plaży. Podejmujemy wyzwania. Rywalizujemy. TomSchool Camp to miejsce dla prawdziwych pasjonatów. Dla ludzi kreatywnych. Dla chcących siebie wyrazić. To miejsce, gdzie dajemy upust naszej kreatywności. To miejsce magiczne. To czas na wspinaczkę na wyżyny swoich umiejętności. I czas na walkę. Przede wszystkim jednak TomSchool Camp to miejsce dla młodych ludzi, którzy kochają język angielski, którzy chcą mówić po angielsku i którzy już mówią po angielsku. Dla ludzi, którzy są odważni i gotowi, by podbijać świat, by komunikować się z całym światem. Dziękuję wszystkim dziewczynom i chłopakom i cudownej kadrze.